Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokłońmy się Jezusowi, Chrystusowi, Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Pokłońmy się Jezusowi, Chrystusowi, Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas.
Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Pokłońmy się Jezusowi, Chrystusowi, Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Pokłońmy się Jezusowi, Chrystusowi, Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas.
Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Pokłońmy się Jezusowi, Chrystusowi, Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.